Gdzie jest Annie?
Musimy jechać.
Wskakuj, Kucek! Kucek?
Wiedziałem, że nie dotrzyma obietnicy. Musimy ruszać bez niego.
A Kucek, tato!
Nikt nie kupił tego, co chciał.
To nieważne. Musimy wyjechać na czas.
Tato, nie możemy go zostawić! Nie, tato, zawróć!
Owocowa i mocno mrożona. Nie zapomniałaś czasem o czymś?
Pyszna, zakręcona Mona!
Pomogła mi ogromna fanka szejków. Zdrówko!
Zmroziło mi mózg!
Chyba jednak nadal hałasuje.
Ech, dłużej tego nie zniosę. Tuba niszczy mi życie! To buczenie jest paskudne.
Masz rację. Wiem, co z tym zrobić!
Udało mu się! Kochany Kucek zawsze dba o swoją Annie. Jest tam Kucek!
Hej, Annie!
Powiesz mi, co się dzieje?
Gramy na tubach.
Tak, to akurat słyszę. Dlaczego?
Mówiłaś, że tuba Marty brzmi paskudnie. Więc jej pomagam. Czadu!
Ale tu nie ma...
Moi drodzy, wszyscy ciężko pracowaliście, więc w ramach pierwszej lekcji będziecie mogli posłuchać wyjątkowych gości.
Ach, wreszcie się trochę zdrzemnę.
Z ogromną przyjemnością pragnę powitać Turbo Tubadurów!
Jestem w zespole!
Wspaniała piosenka. Hej!
No, to jak brzmieliśmy?
Głośno. Brzmieliście głośno, Kucek. Dokładnie tak samo było przez całą noc. Jestem wyczerpana. Ludzie się na mnie wkurzają. To granie na tubie musi się skończyć.
O, mamy odwołać trasę?
Że co? Jaką trasę?
Tubadurzy jadą na sześć miesięcy w trasę. Wyjeżdżamy wieczorem.
Co? Dzisiaj? W takim razie problem z głowy. Udało ci się, Kucek. Marty wyjedzie!
Oj, wiesz, nie bardzo. Jadą wszyscy oprócz Marty.
Chwila. To ty też jedziesz?
No tak, w końcu jestem w zespole.
Dlaczego Marty nie chce jechać?
Oj, chcę, ale mówi, że ma za dużo zobowiązań. Praca, rybka, dziewczyna.
Praca, rybka i jej dziewczyna? Drobnostka. Zajmiemy się tym wszystkim za nią i wtedy ona pojedzie za ciebie.
Ale autobus wyjeżdża za dwie godziny.
To lepiej się pośpieszmy. Wysiadamy!
Zacznijmy od pracy. Możesz ją zastąpić?
Dobrze, trzeba wyciąć wyrostek robaczkowy. Siostro Marty, będziemy intubować. Wylatujesz! Już nigdy nie będziesz pielęgniarką!
Praca z głowy. Co teraz? Meg, musimy pogadać. Chodzi o Marty.
A kim jesteś? Uuu! Nareszcie muszę zadzwonić do mamy.
Baw się dobrze. Odbierzemy cię, jak wróci Marty.
Mamy wieści! Jedziesz w trasę z turbotubadurami!
Co?
Wyjazd za dwie minuty. Łap za tubę.
Nie mogę, mam pracę.
Załatwiliśmy to.
Mam dziewczynę!
W sensie narzeczoną?
Co?
Ma teraz wesele do zaplanowania. Nawet nie zauważy, że cię nie ma.
A co z moim mieszkaniem?
Chciałaś powiedzieć z mieszkaniem Dave'a?
Cześć, Kucek.
Hej, Dave.
Czy to na pewno dobry pomysł?
Tak! Goń za marzeniami, żebym ja spełniła swoje.
O, ale to mieszkanie tyle dla mnie znaczyło. Ło, ten autobus jest niesamowity!
No pewnie, że tak. Wszyscy wiedzą, że to najbardziej odjazdowy środek transportu.
O, ale moja praca to była taka dobra praca.
To pierwsza wypłata.
Rajoniu! To więcej kasy niż kiedykolwiek zarobiłam jako pielęgniarka.
No pewnie, że tak. Widziałaś kiedyś biednego muzyka, Marty?
Oj, ale co z moją rybką? Tak lubię zwierzaki.
To poznaj Kociopląsa, perkusistę.
Ktoś mówił kocia plans? No to jazda ekipo!
Udało się!
O, dawno nie było tu tak cicho. Będę sobie spała i nikt mi nie przeszkodzi. Moje życie nareszcie wróci do normy.
Mogę coś jeszcze zrobić?
Na przykład uchyl lekko okno i może przynieś mi wodę. Mama mówi, że nie ma to jak świeże powietrze i woda.
Czaję. Dużo wody i świeżego powietrza.
A.
Czołem, śpiąca królewno!
Kucek! Gdzie my jesteśmy?
W miejscu, w którym jest pełno wody i świeżego powietrza. Tak jak prosiłaś.
Nie mówiłam nic o...
Podkuckowałem to trochę.
O, teraz mam jeszcze chorobę morską. Czuję się jeszcze gorzej.
Oj, czyli nadal nie odhaczymy wymiotowej trasy?
Ech, pierwsze da się załatwić. To gruba przesada. Wiem, że się starasz, ale to nie pomaga.
O, pogorszyłem wszystko.
Tak.
O, okej. Wracamy do domu?
Tak.
Eee... Ale od razu?
Nareszcie. Kora kwakławy. Wezmę troszkę, żeby wyleczyć Annie. Nie chcę go uszkodzić.
A w pawilonie roślinności subtropikalnego lasu deszczowego można znaleźć rzadki gatunek drzewa, kłakławę. Niestety jest zagrożona wyginięciem ze względu na rzekome właściwości lecznicze jej kory. <laughs> Kto uwierzyłby w takie głupoty? Czy pan?
Ale tylko troszeczkę.
Ochrona!
Udało się. Jak zawsze.
Cóż, nie wiedziałem, że jesteśmy tak daleko od brzegu.
Chodź! Wiesz co, czułabym się już o wiele lepiej, gdyby nie te twoje eskapady.
Przepraszam, Annie. Chciałem, żebyś wróciła do zdrowia.
No wiem, Kucek, no wiem.
Zupa gotowa, słonko?
Specyfik dziadka Bremleja także.
<laughs> W przepisie mówili, żeby ciągle mieszać.
A teraz kwakława.
Mm. Mhm.
O, niech teraz odpocznie.
Cóż, teraz to już na pewno nigdy nie wpuszczą mnie do palmiarni.
Ciekawe, kiedy moja ręka przestanie.
Pójdziemy na kolejkę w przyszłym roku.
Hejka! Już mi lepiej!
Serio? Wow, jesteś lodowata.
Udało, Udało mi się! To pewnie zasługa twojej zupy i tego mieszania.
Oj, George, jestem pewna, że to blabla.
Kwakwa, nie, kwakława.
No, to chcesz iść na wymiotową trasę?
Serio?
Jak dla mnie możesz iść, o ile tylko czujesz się na siłach.
Przejrzymy stare zdjęcia. Może coś ci się przypomni? O, byłaś taka urocza.
A gdzie Kucek?
Przewróć kartkę. Wtedy przynieśliśmy go do domu. A to pierwsze, co u nas popsuł, ulubiony fotel taty. O, a to kolejna rzecz, którą popsuł. Piekarnik. Zamówiliśmy wtedy pizzę.
Pizza. Chwila, moment. Czy to możliwe, że... Tak jest! Dzisiaj wypada rocznica przygarnięcia Kucka! Nie wierzę, że zapomniałam!
A co z ciastem?
Zjedz sobie z tatą!
Kolor gumy to róż! Wdepnąłem cóż! Kolor gumy to róż!
Co rymuje się z róż?
Nocny stróż?
Siedem mórz?
Już!
Dobre, dzięki!
Dość! Idźcie przeszkadzać gdzie indziej!
Ciągle wszystkim przeszkadzamy. Został nam tylko park.
Ta pani ma rację. Kto chciałby słuchać o tym, że wdepnąłeś w gumę?
Artyści śpiewają o swoim życiu, a ja wdepnąłem w gumę. Znacie ten ból? Wdepnąłem, no cóż.
Ewidentnie odczuwam ból.
Kucek! Kucek! Widzieliście gdzieś Kucka? Zaczynam się bać, że się zgubił.
Eee, nie. Odkryłaś wreszcie, jaka jest dzisiaj okazja?
Tak, to rocznica przygarnięcia Kucka do domu, a ja o tym całkiem zapomniałam. Jestem najgorsza. Pewnie już się domyślił, że nie wiem. Zawiodłam swojego przyjaciela.
No i o takim bólu to można śpiewać.
Tak, bo jest prawdziwy.
Kucek pewnie jest załamany. Mogę coś stworzyć.
Piosenkę o byciu niedobrym przyjacielem.
Okej, chwilunia.
Tak, o zawodzeniu tych, których kochamy.
Chwila, hej!
Wow, ogarnia mnie wena!
O, Kucek, czy on mi kiedyś wybaczy?
Pewnie. A co zrobiłaś?
Kucek? Czy ty skoczyłeś z samolotu?
Co ty, wyrzucili mnie. Ale pewnie o tym wiesz. To była część turbo podchodów. Najlepszy prezent ever!
Super, to... E, szczerze mówiąc, nie wiedziałam, dlaczego dzisiaj jest wyjątkowy dzień. A to rocznica najlepszego dnia w moim życiu. Dnia, w którym ty zamieszkałeś z nami.
Co?
Rocznica dnia, w którym dołączyłeś do naszej rodziny.
Nie, jest nasza rocznica jedzenia pizzy.
Że co, proszę?
Rocznica zjedzenia pizzy.
Ale przecież nigdy wcześniej jej nie obchodziliśmy.
A powinniśmy. Czyli podchody nie były moim prezentem? Naprawdę nic dla mnie nie masz?
Pewnie, że ma! Dar muzyki! Dajmy czadu!
Raz, dwa!
Trzy!
Cztery. Kiedyś wasza przyjaźń była ze snu. Zawiodła cię, sprawiła ci ból. Zrobiła tym przykrość ci, ci, ci. Dasz wiarę, że to nie jest ważne dla twojej Eni.
Och, nie do wiary. Możecie odpuścić, już przeprosiłam.
Nic nie poradzisz, nie! Posłuchaj lepiej mnie! Zapomniała o tym dniu i o swym rumaku!
Dzięki, Eni. Genialny prezent. Uwielbiam straszną muzykę graną przez amatorów.
O, cóż, szczęśliwej rocznicy jedzenia pizzy.
Bardzo dziękuję i nawzajem, Eni. Wracajmy do domu i zjedzmy pizzę.
Ta, e, będzie zimna.
A masz już dla mnie prezent na jutro?
A co jest jutro?